I mamy zamykanie przyjazdu kolejowego. Zjechał pociąg Regio, przelot pociągu Regio Relacji. Piła główna, Bydgoszcz główna. Tu jeszcze pracuje PKP Energetyka, więc może być ciekawie. I czekamy na przelot pociągu Regio z, z Piły Głównej do Bydgoszczy Głównej. Opuszczanie rogatek, przejazd kolejowy typu Bombardier właśnie wraz z przelotem pociągu Regio do piły z Piły Głównej do Bydgoszczy Głównej. Moje filmy będą miały więcej niż pół minuty. Jak już tutaj jestem, to mam szczęście. Tutaj macie animację tych reflektorów przejazdu kolejowego. I na nie czekamy na przelot pociągu regio. Od stacji piwa główna do stacji Bydgoszcz główna, a w zasadzie od stacji na Kunachnutecią do stacji piwa główna, główna. Jedzie EZ klasyczny EN57, ale jaja EN57 barwa pol Regio. Chcemy cojechał do chyba szybko przeleciał. Leg szybko przeleciał. Jeszcze animacja włączona się